Proces konsolidacji sił prawicowych postępuje. Cały czas rozbudowujemy tą naszą konserwatywną stronę i w tym momencie jesteśmy realną alternatywą dla prawicowego wyborcy, który ma prawo czuć się rozczarowany czteroletnimi rządami PiSu.
A co go mogło rozczarować tak strasznie, pana zdaniem?
No, no już mówię, w momencie, w którym PiS szedł do wyborów w dwa tysiące piętnastym roku, głosił bardzo głośno, że będzie partią prawicową, że będzie pilnował tego, żeby do Polski nie dostawały się niezmierzone ilości imigrantów, że unormalizuje sprawy związane chociażby z aborcją, że powstrzyma ofensywę kulturową środowisk lewicowych i nic takiego się nie dzieje. Prawo aborcyjne w ogóle się nie zmieniło. Imigrantów mamy najwięcej w całej Europie. Sprawy światopoglądowe też się nie ruszyły i wyborcy prawicowi są bardzo rozczarowani taką polityką, bo nie na to głosowali w dwa tysiące piętnastym roku.
No to nie jest życie w jakimś świecie alternatywnym. Ja na przykład nie pamiętam, że PiS coś mówił o aborcji i o walce z, mu z, z multikulturą.
Ja
To, że dopuszczał do siebie środowiska związane z ruchem antyaborcyjnym, owszem tak, ale nigdy nie mówił im, po prostu jesteśmy z wami na dobre i na złe.
nie tylko mówił, ale i głosował, bo w poprzedniej kadencji Sejmu były głosowania e, zmian w ustawie aborcyjnej i PiS je popierał.
Ale to było w poprzedniej, ale to było w poprzedniej, kiedy nie mieli szans, kiedy nie mieli szans przepchnąć tych ustaw.
No, bardzo przepraszam, ale jeżeli ktoś w, jeżeli ktoś w roku dwa tysiące czternastym albo dwa tysiące trzynastym opowiada się za ochroną życia, to wydaje się, że w roku dwa tysiące szesnastym również powinien się opowiadać.
No,
A jeżeli zmienił zdanie na ten temat, powinien to chociaż jakoś uzasadnić.
no to ja,
Bo
to ja może